I od razu też nadmienię, że do, oczywiście do y, Michaliny i do Kasi, które już się przedstawiły i które już są znane, dołączyły też Agnieszka Maćkowiak, która jest liderką do spraw akcji komercyjnych w IKEA i jest też z nami. Małgorzata Rusewicz, prezeska Izby Gospodarczej Towarzystw Emerytalnych oraz prezeska Zarządu Izby Zarządzających Funduszami i Aktywami. No i oczywiście podtrzymujemy, wszyscy skracamy dystans, również będziemy per ty. No właśnie, wrzuciłem pytanie, jestem ciekaw, czy już się odpowiedzi pojawiły. Możemy zobaczyć? Damy radę, czy nie? O, zgadzam się. Celem firmy jest zysk, nie działalność na rzecz E S G. Zdecydowana większość zgadza się z tym stwierdzeniem. No i właśnie. E, swoją drogą, swoją drogą, e, nie wiem jak to jest, ale jestem tutaj rodzynkiem na tej scenie.
Co tu teraz zrobić?
Mówiliśmy o różnorodności.
Jesteś człowiekiem.
E, tak, jestem człowiekiem. E, natomiast e, w, też patrząc na te wszystkie elementy, mam wrażenie, że tymi tematami związanymi z E S G, z, z różnorodnością, niestety, ale tak z moich obserwacji wynika, że przede wszystkim kobiety w organizacjach się zajmują. Nie wiem, czy tu na sali, ale tak patrząc mamy, no dobra, może będzie pół na pół, patrząc na te odpowiedzi, a liczyłem, że może będzie jakaś zależność. Co, jak wy się odniesiecie tak naprawdę do odpowiedzi uczestników dzisiejszego sympozjum?
Ja mogę pierwsza.
No to zacznijmy.
Ja też się zgadzam. <laughs> Kontrowersyjnie powiem. <laughs> Nie, bo sobie myślę, wiecie tak, że yy, ja yy, pracuję jakby z boku biznesu yy, i, i to, co widzę, to yy, po prostu różnica pomiędzy biznesem a fundacjami, stowarzyszeniami. Yy, każde z nich ma inne cele i moim zdaniem yy, to, żeby działania yy, takie społeczne na rzecz yy, no, literki S były uzasadnione, muszą się łączyć z celem strategicznym organizacji. Jeżeli jest to firma, to często celem strategicznym jest osiągnięcie pewnego zysku. W związku z tym, o ile te działania S ładują, e, przepraszam, rozproszyło mnie to. <laughs> No, ładują, pomagają realizować zamierzoną strategię, to są uzasadnione.
To celowe. Mhm. No dobra, czy ktoś w takim razie z was ma odmienne zdanie?
No, ja co do zasady lubię się nie zgadzać, ale rzeczywiście tak jak postawiłeś to pytanie, to, to ono jest pragmatyczne i sensowne. Natomiast gdyby je trochę przemodelować, czyli zadać w ten sposób, czy już abstrahując od generacji, ale faktycznie gdzieś w tych młodszych generacjach to jest bardziej widzialne, na ile ważne jest dla nich, żeby firmy się angażowały w E S G, we wszystkie albo do wyboru, no to pewnie ten wykres byłby inny. I z mojego obszaru, czyli takiego obszaru związanego z ludźmi, z kwestiami różnorodnościowymi, badania pokazują, że w generacji Z, alfa, czyli tych młodszych, aż dla ponad czterdzieści procent to jest ważne, żeby ten impact był. No ale ten cel to jest cel biznesowy dla biznesu, chyba że zacznie się nazywać inaczej niż biznes, to być może wtedy będzie ten inny cel realizował.
Bo faktycznie na końcu tego wszystkiego jest pewnego rodzaju zysk. Mam nadzieję, że też konkluzja taka będzie, że również możemy go osiągać dzięki tym trzem magicznym literom. No i właśnie, ja też chcę się do tego odnieść, ponieważ mówimy o tym, że oczywiście działalność na rzecz zysku, czyli nieraz być może w sposób nieetyczny prowadzona, być może z zastosowaniem różnego rodzaju mechanizmów, chociażby greenwashingowych, marketingowych. Ja celowo wrzucam to na warsztat na samym początku, ponieważ mówimy o rewolucji czy ewolucji. Ja mam wrażenie, że z jednej strony dokonała się pewnego rodzaju rewolucja w pojmowaniu działań na rzecz społecznej odpowiedzialności i nazywaniu pewnych rzeczy po imieniu w ostatnim czasie, bo niestety jeszcze kilka lat temu to ta, ten C S R, o którym mówiliśmy, to była taka wydmuszka marketingowa, coś, co służyło tylko i wyłącznie temu, żeby zyskać w oczach klienta. No i to pytanie chyba muszę skierować przede wszystkim do Agnieszki, która jest najbliżej tutaj marketingu tak naprawdę.
Tutaj się trochę uśmiecham, bo ja bym postawiła tutaj taki znak równości, więc dzięki za ten komentarz po wypowiedzi Kasi. E, oczywiście celem firmy, celem przedsiębiorstwa zawsze będzie przetrwanie i tutaj kreowanie tego zysku, ale zysk też tworzymy poprzez lojalnych klientów, poprzez to, że oni są z firmą, a tą lojalność tworzymy poprzez spełnianie obietnic, które komunikujemy w wizji, które komunikujemy na zewnątrz.
Czy ty chcesz powiedzieć, że to podejście, stare podejście, nazwijmy to do C S R-u, bo w tej chwili już mówimy nieco szerzej o zrównoważonym rozwoju, o sustainability, ja bardziej nawet to lubię, bo to jest dużo bardziej pojemne, to jest ta zdolność do trwania trochę w czasie, że to właśnie dlatego się zmieniło, ponieważ no, klient, mówiąc wprost, głupi nie jest.
Konsument nie jest głupi, człowiek nie jest głupi i firmy też głupie nie są. <laughs> Będąc tutaj właśnie, skracając ten dystans, chodzi o to, żeby kierować się ludzką uczciwością i w kontekście firmy, w której pracuję, czyli IKEA, naszą wizją jest tworzenie lepszego codziennego życia dla wielu, lepszego też i między innymi zdrowego i zrównoważonego. Więc my tą misję i wizję bardzo mocno i spójnie komunikujemy i też staramy się, aby nasze produkty, które oferujemy, również tą um, misję były spójne właśnie z tą misją, wizją i również benefitami odpowiadały na potrzeby klientów.
No właśnie, bo strategię Żabki już widzieliśmy, ona jest. Przypuszczam, że w Ikei również i ten temat jest potraktowany i uwzględniony bardzo mocno w tych działaniach strategicznych organizacji. Tak jest. No właśnie, a jak to wygląda z perspektywy rynku tak naprawdę takiego dosyć nieoczywistego, który też, którego przedstawicielkę również dzisiaj tutaj mamy, czyli tego finansowego. Jak ty do tego się odnosisz?
Znaczy, wiesz co, ja mam problem z tym pytaniem na dzień dobry, dlatego że ja się zgadzam z odpowiedzią i zgadzam się z tym, co było powiedziane. Znaczy, celem jest zysk, tak? Dbamy o klienta, ponieważ też zależy nam na tym, żeby zyskać. Działalność na rzecz E S G dla mnie to jest w ogóle wymóg prawny w tej chwili. Znaczy ja nie wiem, o czym my mówimy. Dla mnie to nie jest C S R, tak? Dzisiaj E S G jest zupełnie czym innym i C S R w związku z tym powinien zmienić też swoje oblicze. I to jest swego rodzaju ewolucja, rewolucja, dlatego że firmy muszą zmienić swoje podejście, jeżeli chodzi o społeczną odpowiedzialność. Ale z tym zyskiem właśnie łączy się ta odpowiedzialność. I to jest odpowiedzialność nie tylko wobec klientów, wobec pracowników, ale też wobec społeczności lokalnych. I teraz rzeczywiście te instytucje finansowe, no to nie jest Żabka czy, czy IKEA, gdzieś bliżej nam do banków. Więc my trochę widzimy to wszystko przez perspektywę przede wszystkim edukacji, jeżeli chodzi o naszych klientów i budowania takiej świadomości związanej z tym, w jaki sposób korzystać z jednej strony ze swoich finansów, jak te finanse i, i oszczędności swoje budować. Tak? To jest coś, na co my zwracamy uwagę i, i myślę, że w ogóle jest totalna zmiana przed nami jeszcze, tak? Jeżeli chodzi o to myślenie, bo mnie trochę właśnie niepokoi to, że my patrzymy i mówimy dzisiaj dużo o C S R-ze w kontekście E S G, a obawiam się, że za chwilę przyjdą ci klienci i powiedzą, chwila, wy musicie raportować, łaski nie robicie po prostu i musicie sporo robić, a to nie jest, to nie jest C S R.
Zgodzę się, wymóg prawny, ale i tu się z tobą pokłócę, <laughs> Małgosia, bo twierdzę, ja twierdzę, że okej, trzeba było to ubrać w pewnego rodzaju ramy, bo nie do końca wszyscy wiedzieliśmy, co robimy, naginaliśmy często bardzo rzeczywistość, to jest ta właśnie wydmuszka marketingowa, którą mieliśmy i trzeba było sobie te rzeczy W pewien sposób poukładać, ale właśnie dzięki temu poukładaniu tak naprawdę firmy i organizacje mogą z tego całego wielkiego tortu, z tych trzech literek powybierać i właśnie w konkretnych aspektach zacząć realnie działać.
Dawaj.
Czyli od mówienia przechodzimy do realnego działania. To, że to jest wymóg prawny, no niestety czasami potrzeba trochę bata, żeby zacząć działać.
Ale tutaj się zgadzamy. Znaczy to, to tylko i wyłącznie pokazuje, że to, że został wprowadzony wymóg prawny, wynika z tego, że było za małych takich firm jak Żabka czy IKEA. Tak? I, yy, yy, ale de facto to od takich firm jak Żabka i IKEA będzie wymagało zupełnie nowego podejścia i nowych działań. Po prostu są firmy, które są role modelami i tutaj je mamy i oby tak dalej trzymam kciuki. I są firmy, które będą po prostu tylko i wyłącznie nadal przestrzegać przepisów prawa, ale to nie będzie społeczna działalność.
Z waszego doświadczenia, na ile ten konsument faktycznie zwraca na te rzeczy uwagę? Gdzie to się tak naprawdę zaczyna?
Kierujesz wzrok na mnie.
No to od razu, tak.
<laughs> A, gdzie to zaczyna się? Słuchajcie, e, zaczyna się to w momencie w ogóle takim na poziomie emocjonalnym. Bo teraz jak zejdziemy sobie na ten moment, kiedy mamy styk z klientem, kiedy budujemy ten przywiązanie do marki. E, mówimy tutaj nie, nie, dopiero, nie na etapie produktowym, nie na etapie wyboru, gdzie, gdzie, gdzie kupuję, tylko na etapie, ok, czy ja z tą marką mam jakiś, jakiś emocjonalny związek, czy zgadzam się z jej wartościami, czy zgadzam się z wizją. I teraz to jest...
Ha, ale najpierw muszę mieć swój system wartości, nie?
To prawda.
I jakby pod to to zaczynam wszystko układać i dobierać sobie z tego wielkiego koszyka. Bo mamy dzisiaj już tak konkurencyjny rynek, że naprawdę mamy z czego wybierać.
Dlatego mówimy o spójności. Nie?
Mhm.
Jakby każda firma też ma swoje portfolio, swoje wartości, swoją wizję, misję i też um, po to jest to ważne, aby tworzyć i utożsamiać się i szczerze przede wszystkim tworzyć te wartości, bo później to wychodzi w, w działaniach. A do czego chciałam dążyć? Do tego, że ten emocjonalny związek, on jest dopiero mocny wtedy, kiedy połączymy e, wizję i misję, czyli to, co my komunikujemy, czyli ten taki no, emocjonalny ten element z funkcjonalnym, czyli kiedy wizja i misja jest rzeczywiście spełniona w tym, co my oferujemy. I to jest ten najmocniejszy element, ale to zaczyna się dopiero, kiedy te wartości i wizja są spójne z nami.
To prawda, to bardzo istotne, ale ja podrzucę od razu też jeszcze jedno pytanie, licząc, że odpowiecie, bo interesuje mnie to, w jakich działaniach tak naprawdę, naprawdę waszym zdaniem, z waszej perspektywy konsumentów przejawia się ta odpowiedzialność społeczna. Znów można zeskanować Q R kod, znów można odpowiedzieć i tutaj już można wpisać swoje osobiste doświadczenia, stworzy nam się mapa słów. Jestem ciekaw, czy tutaj, tutaj wiele elementów nam się powtórzy. Wiesz, wspomniałaś właśnie o tym raportowaniu i o tym E S G, ja się jeszcze odniosę tutaj do wypowiedzi Małgosi, bo Mamy te trzy elementy. Dla mnie w tej chwili najtrudniejsze jest to, i tu odniosę się do dziewczyn tak naprawdę, bo mówimy o tym obowiązku, o raportowaniu, o tym, że no, musimy się wykazać w pewnych aspektach i je zaraportować. Natomiast tak naprawdę to S jest niezwykle ciężko zmierzyć. Czy, jakie są wasze doświadczenia, bo zajmujecie się tyma, tymi tematami oddolnie? Bo no wiecie, działalność na rzecz klimatu można zmierzyć, co tam firma robi, gospodarka obiegu zamkniętego, energia odnawialna i tak dalej, i tak dalej. No, tu z człowiekiem jest zdecydowanie gorzej.
Czy ja wiem?
Z człowiekiem nie jest gorzej, tylko trudniej.
Do zmierzenia, do zmierzenia.
Czy ja wiem? My to robimy po prostu i znaleźliśmy takie narzędzie, o którym tutaj wcześniej wspominałam, nazywa się ono Inclusion Index. Jest to narzędzie, które realizuje dla nas dwa kluczowe cele. Pierwszy to jest taki, i mówię o tej perspektywie z, z wewnątrz organizacji, żeby tutaj być dobrze zrozumianą. Pozwala nam zobaczyć, gdzie my jesteśmy w skali globalnej, bo lubimy, że tak powiem, się porównywać w sensie takim budować aspiracje, to jest pierwsza rzecz. A druga jest o nas, jest o naszej organizacji i na to też stawiam akcent, ponieważ moje wieloletnie doświadczenie pokazuje, że jak ktoś wchodzi na tą drogę diversity and inclusion, to się po prostu rozgląda dookoła i myśli, to mi się podoba, to mi się podoba, tamto mi się podoba, to ja to będę robić. I zaczyna to robić i potem się orientuje, że no coś tutaj nie wychodzi. No jak ma wyjść, jak to było zupełnie o innej firmie? Więc dlatego my to narzędzie mamy jakby szyte na miarę, na, na, na miarę, na miarę Żabki. I zadajemy piętnaście pytań ponad dwa i pół tysiąca ludzi, czy czują się włączani w decyzje, sprawiedliwie traktowani, czy mają szacunek, równe szanse do rozwoju. I oni nam mówią. I my po prostu wiemy. Ale same pytania to wiecie, patrzymy, kto nam odpowiada. I tu jest ten element różnorodności. Kobiety, mężczyźni, w jakim wieku, z jakim stażem, jakiej narodowości. I wtedy to wiemy, bo gdybyśmy tego nie robili, to równie dobrze w ogóle można byłoby nie badać. Więc, więc, więc takie narzędzia są i wymagają naprawdę takiego bardzo, bardzo głębokiego namysłu. I to jest o percepcji, która jest ultra ważna i ją zderzamy z, z twardymi K P I-ami, czyli my patrzymy, ok, to kto do nas przychodzi. I znowu to sobie rozbijamy na wiek, na płeć, kogo awansujemy, to o czym mówiłyśmy, kto rośnie w naszej organizacji i tak dalej, i tak dalej. Więc ja nie, ja nie mogę powiedzieć, że to jest trudne. Znaczy być może jeżeli jest decyzja, to jest sposób.
<laughs> Małgosiu?
<clears throat> Wiesz co? No szczerze mówiąc, zastanawiam się, co <laughs> odpowiedzieć na to pytanie.
Nie, no bo jestem ciekaw twojej perspektywy na to. Bo też dorzucę do tego jeszcze, bo Żabka jest też bardzo dobrym przykładem tego, że mimo wszystko można schodzić w dół też z tym wszystkim. Bo ja mam wrażenie, że z tym E S G też całym i z tą odpowiedzialnością generalnie mamy problem przede wszystkim dlatego, że no, mały przedsiębiorca to przede wszystkim zastanawia się nad tym, jak przetrwać. On się nie zastanawia nad tym, w jaki sposób ma coś zrobić, żeby coś było dobre dla otoczenia. No, być może wrzucę tutaj, <laughs> kij w mrowisko włożę, tak? Może tak być. Natomiast ja nie przypuszczałem, że na temat E S G można się w ogóle pokłócić. Miałem przyjemność prowadzić panel w trakcie ostatniego Europejskiego Kongresu Gospodarczego, na którym zaprezentowano raport pod ciężarem E S G, który mówi o tym, jak to teraz małe i średnie firmy będą obarczone tym wielkim ciężarem raportowania i wszystkiego, spełnienia konkretnych obowiązków względem dużych organizacji, które będą wymagać i tak dalej. Żabka, nie czekając na ten raport, odrobiła lekcję i zeszła do tych małych przedsiębiorców, pokazując im, że warto w to zainwestować, bo na końcu i tak osiągniemy zysk.
A to jest, to jest super, bo ja uważam, że to jest właśnie społeczna odpowiedzialność. Znaczy, ja tutaj uproszczę odpowiedź może, nie wiem, czy wiecie, co to jest S F D R. No to Unia Europejska wam powie wszystkim przedsiębiorcom, jak co należy mierzyć. No i czy Żabka korzysta z takiego bądź innego indeksu, to swoją drogą, ale będzie musiała skorzystać też z wytycznych Unii Europejskiej, które są niejasne, no powiedzmy sobie szczerze, opóźniają się ze wszystkim w tej komisji i naprawdę wielkie instytucje nie wiedzą, jak, jak to robić, więc tutaj, tutaj wiele nauki.
Termin kolejnych konsultacji przesuwany i tak dalej.
Tak, więc ja myślę, że na, na, nawet dzisiaj jeszcze Żabka i IKEA nie wiedzą, jak pewne rzeczy będą raportować, bo po prostu komisja im tego nie wyjaśniła, ale jakby abstrahując od tego, to będzie. Prędzej czy później to będzie, to będzie narzucone odgórnie i tak dalej. Natomiast rzeczywiście to nie duże spółki będą miały problemy, bo duże spółki mają capacity do tego, żeby się tym zająć, stworzyć odpowiednie stanowiska pracy, wynająć firmy zewnętrzne, które im przygotują całe protokoły i to zrobią. Natomiast akurat małe i średnie to jest w ogóle, dla nich to jest bajka, tak? Znaczy Nowy Ład dla nich był już bajką, a co mówiąc dopiero E S G. I dla mnie, mi chodzi o to, że tak naprawdę my musimy zupełnie sobie zweryfikować te podejście, tak? I właśnie to, co powiedziała, że, że, że jeżeli Żabka albo inna firma zaczyna wychodzić naprzeciw i mówić tym małym przedsiębiorcom, którzy też niestety prędzej czy później będą musieli to robić, że my wam w tym pomożemy, tak? My wam damy do tego narzędzia, które będą jeszcze na dodatek darmowe na przykład, tak? Bo w ramach franczyzy będziecie mogli z tego skorzystać, to to jest super, tak? Bo dla mnie to jest obszar taki trochę edukacyjny, powiedziałabym, ale też takiego wsparcia rzeczywiście dla tych osób, które chcą być przedsiębiorcze. I to jest takie nowe spojrzenie. Kwestia diversity, jeżeli chodzi o kobiety i mężczyzny, mężczyzn, to, to, to jest coś, co istnieje, bardzo jest takie, powiedziałabym, dużo się wokół tego dzieje i wokół się tego robi. Ale tutaj na pierwszym dzisiaj panelu makro, to chyba profesor Rzońca mówił, tak, że my stoimy przed zmianami demograficznymi. Demografia jest jak walec. I, i my będziemy mieli coraz więcej starszych osób. A ja trochę mam wrażenie, że ten obszar, który był swego czasu modny, z tego całego C S R-u wypadł. I, i to jest może też obszar, gdzie należałoby wrócić, bo w aplikacji mojej osiemdziesięciodwuletnia mama, której ostatnio zainstalowałam aplikację właśnie, jeżeli chodzi o, o zakupy, bo o to prosiła, to musiałam sporo czasu poświęcić, żeby w ogóle wiedziała, jak je odpalić. Stanęło na tym, to poproś panią w sklepie, jak będziesz miał problem, tak? Ale chodzi mi o to, że to jest też nowy obszar wyzwań i zgadzam się tutaj, Marta Rybicka dzisiaj miała super prezentację, bardzo fajna, dziękuję. Sposobu w ogóle komunikowania się z, też z, nie tylko z młodymi ludźmi, ale z ludźmi też w naszym wieku, może bardziej w naszym, tam <laughs> nie wiem, do kogo mam machnąć, bo ja trochę starsza jestem, ale nawet ja przestaję czytać już długie artykuły, niestety, i może jeszcze nie sięgam do TikToka, ale moja dwudziestojednoletnia córka głównie czerpie z, z jakichś takich podcastów krótkich informacje i też z TikToka, więc ten sposób komunikacji rzeczywiście jest bardzo różny. I, i ja trochę po prostu w związku z tym rzeczywiście, przepraszam, że się upieram, ale te E S G widzę jako taki obowiązek, który na twardo chodzi i ja oczekuję powoli, że ta społeczna odpowiedzialność będzie trochę inaczej wyglądała, że na czym innym będzie się skupiać. Od siebie też tego oczekuję, tak? I I to jest trudne.
No i tu wracamy trochę też do waszej prezentacji, bo też o tym było. Tutaj istotna jest tak naprawdę edukacja, no bo wydaje mi się, że to, że jesteśmy w tym momencie, w którym jesteśmy, że musimy o tym głośno mówić, rozkładać te tematy na czynniki pierwsze, to jest wszystko kwestia braku świadomości, bo ta świadomość po prostu nie została ukształtowana na etapie edukacji, Michalina.
Tak. Ale sobie jeszcze myślę, um, jakoś połączę te wątki, w głowie mi się łączą. Padło takie hasło, że, że ten zysk firmy to odpowiedzialność, że zysk tworzy odpowiedzialność i sobie pomyślałam, że tworzy odpowiedzialność za to właśnie, jaki świat kreujemy. I na otwierającej prezentacji też było takie hasło w Żabce właśnie, że my, kre- my wpływamy na otoczenie, oto- nie, my zmieniamy otoczenie, otoczenie zmienia nas. I sobie pomyślałam właśnie, co jest pierwsze, co jest później, że my kreując pewne standardy w organizacjach wpływamy na otoczenie, które zaczyna mieć potem inne oczekiwania, co innego staje się normą. My prowadząc działania edukacyjne w firmach, w jakiś sposób zmieniamy tych ludzi, nie? I oni potem szukają znowu czegoś innego, przynoszą te wartości do domu, zderzają z tym, co było dla nich normalne do tej pory, normalne, naturalne. I to jest...
No właśnie, bo to jest rzecz w gruncie rzeczy o wartościach i właśnie o tej relacji docelowo, na którą mamy wpływać. Relacji z naszym klientem, konsumentem. Przecież pracownicy również, nawet jeżeli spojrzymy na tego wewnętrznego interesariusza, to też są nasi klienci tak naprawdę, też są nasi konsumenci. Jeżeli będzie ta świadomość, być może za, nie wiem, to chyba pewnie dziesięć lat nie będzie trzeba tutaj mechanizmów prawnych, nie trzeba będzie raportowania, bo tą weryfikację zrobi już tylko i wyłącznie konsument. Zgodzicie się?
Ja się zgodzę tylko, że mówimy tutaj o tej ewolucji, więc jeżeli będziemy naprawdę tą edukację stawiać na pierwszym miejscu, to ta edukacja przyjdzie też i z rozwojem, ta ewolucja rzeczywiście nastąpi. Ja bym się odniosła do tutaj tego, co jest na ekranie, czyli jak bardzo różnie definiujemy tą społeczną odpowiedzialność i tutaj bardzo dużo jest odpowiedzi o ekologii, o dbałości środowiska, ale też słuchajcie, to jest dużo o, o produkcie, o, o, o człowieku, o pracowniku, o uczciwości. Ja chciałam powiedzieć jedną rzecz w kontekście tego, jak można budować to zaufanie i trzymać jakby ten, ten link cały czas z tą odpowiedzialnością społeczną. Wcześniej wspominałam o lojalności. Jeżeli chcemy budować lojalność, chcemy mieć lojalnego klienta, to my musimy być przede wszystkim lojalni wobec niego. Więc jeżeli my dajemy jakiekolwiek obietnice, to my przede wszystkim musimy je spełniać. I e, chciałabym jakby tym, tym zdaniem tak podsumować te wszystkie moje wypowiedzi i um, dać taki...
To Agnieszka, patrząc już na zegar, pięknie podsumowała. To w takim razie też o parę słów podsumowania poproszę najpierw Małgosię.
Ja bardzo bym chciała, żebyśmy rzeczywiście spojrzeli przez taki pryzmat i staram się to też przekazać firmom, które reprezentuję, bo firmy finansowe, no cóż, no też patrzą na zysk. Ale, ale staram się mówić, że i, i rozmawiać z prezesami to się udaje, słuchajcie, także jeżeli się chce, to, to można. Mówić, że musimy zadbać właśnie o klienta, bo ten klient nas zostawi potem i sobie pójdzie, tak? Więc zysk nie jest po prostu wszystkim w dzisiejszych czasach i te wartości i rentowność będzie się obniżać i musimy się z tym pogodzić i musimy zdecydowanie więcej poświęcać uwagi klientowi i otoczeniu, w którym on żyje, tak? Bo nie tylko sam klient, ale też otoczenie, w którym żyje, więc wydaje mi się, że musimy sami rzeczywiście przeformułowywać te, te myślenie o świecie.
Kasia?
Ja myślę o kilku rzeczach. Może zacznę od tego, że w tej całej dyskusji jest niesamowicie ważna jej transparentność. I to pytanie, które postawiłeś na początku, co jest rolą biznesu, zysk, czy tam jakieś rzeczy dookoła, to, to bardzo to wsparła, żeby sobie zdefiniować. Druga to jest świadomość i wzięcie odpowiedzialności za swój wpływ, który się ma. W centrum naszej strategii i jest, jest planeta. I wy też, wy też tutaj pokazaliście, że ten aspekt ekologiczny, środowiskowy jest super ważny, no bo jak go nie będzie, to nie będzie przestrzeni do realizowania czegokolwiek, ale, ale chcę, jakby mówię o tej planecie, bo ten wpływ jest po prostu bardzo, bardzo szeroki. Trzeci element to jest zaangażowanie w mikro, makro skali. Ja byłam niesamowicie podekscytowana, jak włączaliście się w te pytania, czy z naszej prezentacji, czy tutaj u Kuby, bo to znaczy, że gdzieś to właśnie koresponduje z, z waszymi wartościami. Wcześniej mówiłam, że w tych generacjach, które badano, dla co, co najmniej czterdzieści procent kwestie prawo człowiecze, równościowe są ważne, a w ogóle to zaangażowanie biznesu w inne aspekty jego oddziaływania jest ważne dla ponad osiemdziesiąt procent. I powiedzmy tutaj takie mikro, mikro potwierdzenie tego, tego elementu się, się znalazło. I czwarte, co też równie mocno wspieram, to jest po prostu ta edukacja i, i rozmowa. I też to, co ty powiedziałaś, Małgosia, dzielenie się tymi, tymi doświadczeniami z, z, z tymi podmiotami, które tego capacity nie mają, bo działają na innych rynkach, nie mają tych zasobów ludzkich, ekspert, eksperckich i tak dalej, i tak dalej.
Michalina?
Ja podsumuję chyba tak w kontekście budowania tej odpowiedzialności, że to kwestia nie tylko organizacji jako ciała, ale zadbania o to, żeby wszyscy w tej organizacji czuli tą odpowiedzialność. Czyli budowania takiego podejścia, w którym każdy dyrektor, dyrektorka wie, Jaki jest jego wpływ, jej wpływ nie tylko na, na zysk, na ludzi <laughs> wewnątrz, na, na środowisko, na społeczność lokalną. Szczególnie myślę, że to jest istotne właśnie w firmach chociażby produkcyjnych, nie? W które zazwyczaj są ulokowane gdzieś w niezabudowanych terenach i, i pracownikami są tylko ludzie, którzy pracują dookoła. Więc jakby oni kreują ich świat i to jest dopiero odpowiedzialność.
Bo to jest tak naprawdę o wpływie, o wpływie, który ma każdy z nas i może ja jestem idealistą, ale twierdzę, że tak naprawdę to wszystko jest o zysku. Tylko musimy trochę zmienić jakby postrzeganie tego, co sprzedajemy. To już nie są tylko i wyłącznie produkty, to są też wartości, bo za tymi wartościami właśnie stoją nasze produkty. I być może dłużej nam przyjdzie budowanie tego zysku, bo to również takie podejście jest inwestycją pewnego rodzaju, ale zdecydowanie możemy na tym dużo więcej zyskać. Bardzo serdecznie, o, a, już było podsumowanie, tak. Bardzo serdecznie dziękuję. Michalina Konkel, Agnieszka Maćkowiak, Małgorzata Rusewicz i Katarzyna Zabratańska. Bardzo dziękuję za tę dyskusję.